Witamy wszystkich w rodzaju filmu, którego bardzo dawno nie było, bo nie było paczek, ale zebraliśmy się tutaj dzisiaj, ponieważ nastąpiła wiekopomna chwila, na którą wiele fanów Siege'a czekało, no, długo. Między innymi ty, Szymon.
Całe lata.
Tak. A mianowicie do Rainbow Six Siege w końcu trafił cross progression. W dużym skrócie, jeżeli graliście w grę na konsoli, zdobyliście tam jakieś fajne skiny, jak Szymon, i chcieliście je mieć na pececie, to teraz macie okazję, ponieważ przybyło cross progression i jednocześnie też ludzie, którzy mają podwójne konta, dostali paczki esportowe, ponieważ ja o tym nie wiedziałem osobiście, że okazało się, że paczki esportowe stakują się również na wszystkich kontach, na które masz je załączone. No i okazało się, jak wczoraj aktualizowałem grę, że mam skromne 345 paczek. A ty ile miałeś?
87.
Więc postanowiliśmy zrobić szybki unboxing, bo jakby ja zdaję sobie sprawę, co będzie w tych paczkach. Więc będziecie po prostu widzieć tak zwany zjazd depresji podczas oglądania tego. Ale robimy challenge pod tytułem tego, czy pod koniec otwierania tych 345 paczek skończę obecnego Battle Passa. I ja mam wrażenie, że tak.
No ja też myślę, obstawiam, że tak.
Tak, więc jakby nie przedłużając, bo to będzie i tak do przyspieszeniu. Zaczynamy. Otwieramy. Okej, zdziwię cię. Skórka.
Wow.
Starlight do Vigila, więc nie tak źle. Jest dobrze. Gdzieś pewnie może w rogu ekranu będę liczyć i paczki, w których były Battle Points, to będzie śmieszne. Skórka do broni. Nice. Okej, może nie będzie tak źle.
Mówisz to teraz.
Tak, mówię to teraz. Chibi Vigila jest paskudna jak zawsze. Idziemy dalej. Pierwsze Battle Pointsy. Drugie Battle Pointsy. Już mam dwa levele Battle Passa, jakbyś chciał wiedzieć. Nice, nice, nice. Skórka do Cavery. Jakby na razie jest nieźle, mam tylko 3 poziomy Battle Passa. <coughs> Jeszcze 338 paczek do otworzenia. Ej, ja powiem ci, że te skórki esportowe są ładne niektóre. Nawet bardzo ładne.
Mhm.
Teraz dostałem Rodzi Gualda do Super 90, więc hej.
Wiesz, co mógłbyś zrobić?
No.
Podzielić się ekranem.
A.
Taka myśl.
To jest dobra myśl. To jest dobra myśl. Ale jakbyś chciał wiedzieć, Battle Pointsy!
Wow.
<laughs> 1000.
Zobaczysz to jeszcze wiele razy.
Na pewno. Ogólnie jakby pomysł na samo wideo wczoraj mi podsunął Caliber Jacob, bo zrobił coś bardzo podobnego. Ja obstawiam, że wszyscy, którzy grali na konsoli kiedykolwiek i zaczęli grać w Siege'a na komputerze, to w tym momencie jakby to będzie pierwszy Battle Pass, którego skończą pierwszego dnia, moim zdaniem. Tak. Idziemy dalej. Ogólnie dziękujemy Ubisoft, że nie chcecie, żebyśmy grali w grę. Jeszcze nie widziałem 2000 punktów, więc...
Właśnie to mnie dziwi, że mimo że wszystkie są fioletowe, to każda ma inną ilość punktów.
Dokładnie.
Co jest świetne.
Cudowne. Depresja, depresja, proszę państwa, idziemy po rekord. O, proszę bardzo, 2000 punktów. Bardzo fajnie.
No patrz.
Dwa <laughs> poziomy Battle Passa. <laughs> No powiedz, co u ciebie. Możemy tak zrobić podcast z filmem w tle. <laughs>
Jakoś leci. Ja otworzyłem jedną paczkę, którą miałem teraz. Standardową.
Mhm.
I dostałem legendarny headgear na Echo.
O, czy to jest ten z złotem?
Nazywa się Nekomech. Jest jakby twarz takiego mechanicznego kota na twarz Echo.
Boże, brzmi...
Może być, bywało gorzej.
Oj, wiadomo, w Siege'u zawsze bywa gorzej.
Oczywiście. Czekam jeszcze na Black Ice do MPX-a i UMP.
Ale one już chyba są. W sensie one są już dostępne, ale ich jeszcze nie masz.
Tak, wczoraj dostałem na Kia, czyli tak zwany karabin Vigila.
Tak. Którego... Znaczy, który jest całkiem niezły, bądźmy szczerzy.
No, sama broń jest spoko, tylko Vigila nie używam.
<laughs> Ale może jak ja tutaj będę otwierać, to możesz opowiedzieć jakby jakieś takie ważniejsze zmiany, które weszły w tym sezonie, bo bądźmy szczerzy, zawsze narzekaliśmy, że kiedy pojawiał się nowy sezon Siege'a, to zawsze narzekaliśmy, że wszyscy youtuberzy czy content creatorzy z Siege'a zawsze mówią, przy każdym sezonie mówili, ten sezon zmieni grę, ten sezon zmieni grę, jak wychodziło, to wszyscy wiemy. Ale rzeczywiście przy tym sezonie, przy sezonie Solar Raid, ja osobiście odnoszę wrażenie, że to jest rzeczywiście lekki game changer dla całej gry. Czy ty się ze mną zgadzasz?
Jest dużo rzeczy nowych na pewno, których nie widzieliśmy wcześniej z Siege'u. Pierwszą rzecz, jaką zauważyliśmy, to to, że Battle Pass nie jest już prostą linią, tylko jest bardziej takim krętą jaskinią, przez którą można podążać
Mhm.
i wybrać swoją własną podróż przez Battle Passa. Co jest całkiem spoko, bo możesz najpierw odblokować rzeczy, które tobie się najbardziej podobają i najwyżej później wrócić po resztę. Okej, może być. Trochę ciężko się nawiguje jak dla mnie.
Właśnie mi też się trochę to nie podoba na początku.
Widać, że to było zrobione pod konsolę raczej niż pod myszkę i klawiaturę. No chyba że grasz myszką i klawiaturą na konsoli albo kontrolerem na PC-cie.
To jakby ludzi, którzy grają na myszką i klawiaturą na konsoli, nie szanujemy. Jakby co? Bo <laughs> tak jakby ogólnie tak.
Tak, do tego też dążyłem.
Jeżeli gracie w grę singlową na konsoli, która obsługuje myszkę i klawiaturę, spoko. Wiadomo. Ale jeżeli w grze multiplayer bierzecie klawiaturę i myszkę, która z miejsca jest zawsze bardziej lepiej działa i ma lepsze działanie niż kontroler, to po prostu cheatujesz. To nie ma sensu.
Okej. <laughs> To podsumuje część Battle Passa, jaka jest <laughs> zmieniona. Jeszcze Battle Pass działa inaczej, tak, że jakby nie tylko poziomy się liczą, ale też dostajesz punkty za zagrane mecze?
Tak.
Czy za każdy poziom, jak dostajesz punkty odblokowania jednego pola na tym Battle Passie.
Mhm.
Co mnie zdziwiło, bo otworzyłem tyle paczek, też dostałem tyle punktów i miałem 50 poziomów, a nie mogłem odblokować nic.
Mhm.
Okazało się, że musiałem zagrać jeden mecz i dostałem wszystkie te punkty. Więc okej, spoko, może być. Więc to zamyka Battle Pass. Nowe inne rzeczy to oczywiście rangowy system jest zmieniony. Wygląda to bardziej tak jak rangi w Apexie, że zaczynasz na dole i po prostu podążasz do góry z każdym meczem, jeśli wygrywasz oczywiście.
Wiadomo.
I myślę, że to jest trochę większa zachęta, żeby grać w te rangi. Bo jednak
Tak, bo wydaje mi się, że placementy to niszczyły kiedyś.
zagranie tych 10 meczy tak. Zrobiłeś te 10 i potem pomyślałeś, a nie, starczy. I też za każdą rangę, jaką dostajesz, otrzymujesz jakieś tam prezenty. Czyli paczki, jakieś tam tapety na operatorów, jakieś czarmy. Czyli ogólnie jest fajnusio.
Nie, jakby, nie wiem, ja osobiście myślę, że możemy już nawet w tym tygodniu rzeczywiście jakby, nie mówię na razie o streamach, wiadomo, mówimy tu prywatnie, że już spróbować pograć w te rankedy, bo powiem ci, że mnie też osobiście ten system rankingowy bardziej zachęca, żeby ej, może jednak pogramy.
Widzę, że ty cały czas lecisz i tylko dostajesz punkt.
Tak. Jakby ja tylko dostaję punkt, dlatego cały czas prowadzę tą rozmowę, żeby ten materiał był jakkolwiek ciekawy. <laughs> Bo wiesz...
Okej. Następną wielką zmianą, jaką mamy, to jak celujesz celownikiem,
Mhm.
to wszyscy teraz będą przemieszczać się w tej samej prędkości. Czyli jak celujesz, to wszyscy się będą poruszać jak one speed, czyli wolno. Czyli wszyscy ci operatorzy, którzy mieli jakieś tam plusy z tego, że mają 3 speedy,
Właśnie zostały wywalone do śmieci.
teraz zostali spowolnieni. I już widziałem na Twitterze kilka negatywnych opinii od prosów w tym zakresie, co jest zrozumiałe.
Ciekawi mnie, jak na Reddicie się wypowiadają zwykli gracze, no bo wiadomo, jednak prosi też mają trochę inny mindset, co widzieliśmy na żywo zresztą, że oni grają zupełnie inaczej.
Ale ja nie będę wchodzić na Reddita, żeby się dowiedzieć, co tam się dzieje.
Nie, jakby taka opinia, jakby takie powiedzenie, jeżeli nie cenicie sobie swojego zdrowia psychicznego, polecamy Reddita Rainbow Six Siege, super zabawa. Tak naprawdę to nie, ale jakby tak, ja dojdę do tych 200 paczek i chcę zobaczyć i zobaczę, ile mam już leveli Battle Passa, bo ja mam wrażenie, że ja już 50 spokojnie osiągnąłem.
No, będziesz pewno już blisko. Ja bym doradził, żebyś po prostu jak dojdziesz do 100. poziomu Battle Passa, to po prostu zatrzymać się z tymi paczkami.
<laughs>
Żeby zostawić je sobie po prostu na następnego Battle Passa.
Jezu. O Jezu, ale nie, to tak ogólnie, jeżeli gracie na konsoli, polecam wam połączyć konta, bo dzięki temu będziecie mieli darmowego Battle Passa. Praktycznie. Jezus Maria.
Ale to będzie tylko raz.
Tak, to będzie tylko raz, ale patrząc po tym, w sensie tak, to też zależy od tego, czy ktoś oglądał esport Siege'owy, czy nie. Bo jeżeli tak, no to to się dzieje właśnie. O.
Może ty musiałeś nie otwierać tych paczek na Xboxie od paru lat.
No w sensie od kiedy my zaczęliśmy grać na PC-cie, to ja nie otwierałem praktycznie nic na Xboxie.
Aha, czyli 2,5 roku.
Roku. <laughs> Tak.
A, to nawet ja otwierałem moje.
Nie, ja totalnie o tym zapomniałem, więc jakby, że jak zaczęliśmy... Dobra, to teraz cofnijmy się i zobaczmy, dobra?
A nie, nie shop.
Mhm.
Proszę państwa, 77 poziom Battle Passa. Jest tak. Dobrze, to wracamy, jakby my go skończymy szybko. <laughs> Bardzo proszę, bo ja mówiłem, że... Proszę państwa, jak cheatować Battle Passa w Siege'u, poradnik Velmua. Jedziemy dalej. <laughs> O jeny. Nie, no, znaczy obiecuję, następny opening będzie lepszy, po prostu odłożę normalne paczki. O. Jest dobrze, jest dobrze. Jest bardzo dobrze.
Tak, to widać.
To jest <laughs> jakby widać po moim zachowaniu w tym momencie, że po prostu ja na to patrzę i nie dowierzam. Mam to. Ja mam wrażenie, że na 200 Battle Pointsach to już mi się skończy. Dalej. To będzie szybkie wideo w takim razie. Jakby nie będziemy otwierać wszystkich. Jakby jak już osiągnę 100% Battle Passa, to kończymy. Co będzie szybkie dosyć, mam wrażenie.
W pierwszy dzień, w pierwszy pełen dzień sezonu.
Nawet nie pełen dzień. Nawet nie pełen dzień. Ej, skończyłeś swojego Battle Passa? No. Jak? Paczkami. Ej, ale to Ale wiesz, co jest fajne?
Nie do pomyślenia.
Dzięki temu, bo nadal jest coś takiego, że za kolejne 100 poziomów, za 5 poziomów Battle Passa dostajesz paczkę, czy już nie?
Chyba tak.
No to dzięki temu będę mógł sobie nastakować paczek. O? To jest myśl, to jest myśl.
To też. No, jeśli masz cały sezon teraz do zagrania, to i tak to te paczki wejdą.
Więc jakby... Nie, ale stary, ja autentycznie uważam, że nawet nie pod koniec tego sezonu ja będę mógł spokojnie zrobić wideo o opening 100 paczek, ale tych normalnych, bez problemu. Jezus Maria. Najgłupsze wideo, jakie kiedykolwiek zrobiliśmy. Jak skończyć Battle Passa nie grając w grę? Ej, to jest dobry tytuł na nagłówek. To jest bardzo...
Ubisoft go nienawidzi.
<laughs> Odkrył jak ogarnąć rzeczy z Battle Passa. Dobra, zobaczmy 240 poziom. Czy już? Dwa poziomy!
98.
Dwa poziomy. Dwa poziomy, proszę państwa. Dwa poziomy. <laughs> To wracamy. Paczki. I teraz dostanę 2000 punktów jak nic.
Atmosfera się zagęszcza, atmosfera się zagęszcza, najeżdżamy, najeżdżamy i... Jednak nie.
Ba.
Dobra, potrzebuję jeszcze 1500 punktów Battle Passa. 1000 punktów Battle Passa. Dziękuję, proszę Państwa, właśnie skończyłem Battle Passa. <laughs> Proszę Państwa, jak naprawić paczki? O tak. O Jezu, jak mnie to bawi. To jakby, proszę Państwa, zostały 237 paczek. Więc mam wrażenie, że mam zapewnione punkty Battle Passa na jakieś najbliższe dwa Battle Passy do przodu. A doliczmy do tego, że będą jeszcze kolejne esportowe paczki za oglądanie i tak dalej, i tak dalej, więc jest dobrze. Proszę Państwa, jest bardzo dobrze. O nie!
To było złe.
To jest bardzo złe, jakby cały materiał to jest w tym momencie 18 minut, odliczając nasze przygotowanie się na początku.
To było naprawdę złe.
Przez 18 minut zrobiłem całego Battle Passa, żeby... A teraz wejdźmy w Battle Passa i wejdźmy w challenge. No to żeby zrobić ten challenge, te challenge, które tu mamy pokazane, no to dobra, no to kamery, no to tam może dwa mecze. Użycie po jakichś tam gadżetów Jackala, Cavery, Liona albo Alibi, no to też takie 2-3 mecze maksymalnie, no i więcej jakby, jeżeli nie jest się top fragerem, no to te 20 eliminacji z pistoletu maszynowego może być ciężkie. <laughs> Ale to jest nadal sumarycznie te 3 challenge, które dają 850 punktów Battle Passa, sprawia, że ja to te 3 challenge zrobiłem, otwierając te paczki. I to nawet nie wszystkie. Bo otworzyłem 100 paczek. Z czego dostałem 3 skórki, jeden headgear, 2 uniformy, jedną broń i 2 chibi. Więc opłacało się, jakby opłacało się stakować te paczki, nieświadomie nawet, bo ja autentycznie nie wiedziałem o tym, że jak mam podłączone konto Ubisoftu i na konsoli, i na pececie, to te paczki mi się dublują, że dostaję je i na konsoli, i na pececie.
Opłacało się.
Więc jakby tyle, jakby moim zdaniem nie będę otwierać jakby pozostałych paczek, zostawię sobie na później. Ale tak, jakby ja już mam skończonego Battle Passa, proszę Państwa.
<laughs> O nie! O nie! <laughs>
Zło.
To jest bardzo złe, ale dziękuję bardzo, panie Ubisoft. Ja bardzo dziękuję, że szanujecie mój czas i pieniądze. Ale tak na poważnie. Dzięki temu przez trwanie tego Battle Passa będę mógł sobie spokojnie nastakować paczek. Więc wydaje mi się, że już po tym takim otwarciem wideo, jeszcze przed tym wideo pojawi się jeszcze nasze wideo na temat Majora, bo ono się już gotuje jakby. Jest w fazie tego. Więc jakby końcówkę roku będziemy bardzo zamykać siege'owo, jeśli chodzi na kanale i tak dalej, więc dziękuję wszystkim, którzy posłuchali tego pięknego wideo. Jakby przybliżymy, mam wrażenie, że można kiedyś nagrać jakby taki materiał jakby jeszcze związany z tym, jak Siege obecnie działa i tak dalej. Ale nim do tego dojdzie, to dziękujemy bardzo. Ja muszę rozchodzić tą żenadę, bo po prostu... Nie, jestem w szoku, co tu się stało, więc jakby ja się żegnam, dzięki, że byłeś razem ze mną, żeby to zobaczyć, bo ja bym osobiście nie uwierzył, jakbym ktoś z tym nie widział tego ze mną. I widzimy się w następnych materiałach.
Tak, przepraszamy.
Przepraszamy. Do zobaczenia i miłego dnia.